Dzień dobry, dzień dobry w 71. dniu mojej wyprawy. Zaczął się bardzo dobrze ten dzień, ponieważ mam za sobą cieplutką noc, nie za gorącą, nie za zimną, przespaną, bez chyba jednego przebudzenia, więc jest cudownie. Zwinąłem obóz, słuchajcie, przeszedłem kilkaset metrów i nagle coś w łopatce czy w barku, gdzieś tam nagle taki ból, że myślałem, że ja po prostu w spodnie narobię. Zwalczyłem go, zacisnąłem zęby, szedłem dalej, no i w pewnym momencie nagle spociłem się straszliwie, zawroty głowy, po prostu mroczki przed oczami, rzuciłem tylko plecak na ziemię, jakiś pienik usiadłem, no i ze mnie po prostu kapało, kapało, słuchaj, nieziemsko ze mnie kapało, także po prostu jakbym miał miskę, to bym tam trochę tej wody nazbierał. Wystraszyłem się straszliwie, do tego ten bark prawy tym razem straszliwie bolał. Ledwo udało mi się wysupać moje tabletki przeciwbólowe. Posmarowałem się, poczekałem, aż minie taki pierwszy szok, aż przestanę się jakoś tak nadmiernie pocić. Zebrałem się i poszedłem dalej. Na szczęście kolega Rafał do mnie zadzwonił, a kolejne kilkaset metrów dalej była ławeczka, więc usiadłem. Porozmawialiśmy z 20 minut, w międzyczasie ketonal zaczął działać, więc pozbierałem się, poszedłem dalej. No a jakiś tam kolejne pół godziny później już człowiek czuł ból, tak jak teraz czuję, ale to już jest takie czucie, że możesz iść, nie? Boli, ale spoko, nie? Dasz radę. Także jestem ciekawy, czym się ten dzisiejszy dzień zakończy, jak się zakończy. Mam nadzieję, że w porządku i że jestem w stanie rozpuścić ten ból przez masaż, przez rozpuszczanie jakieś takie mentalne. Zobaczymy, czy to się wszystko uda. Jestem głodny, nie wiem dlaczego. Jadłem 14 godzin temu, więc głodny nie powinienem być, ale jestem. Plus jest taki, że widzę przed sobą jakieś miasto i mam nadzieję, że go nie omijam. A jak już jest tak duże miasto, taki sklep na pewno jest, więc będzie jedzone. No i słuchajcie, taki fajny moment. Tam sobie szedłem ścieżką po górce. W pewnym momencie szlak się urwał, więc nie wiedziałem, czy ja coś źle zrobiłem, czy nie. I do teraz nie mam pojęcia, może to jeszcze zobaczę. Na trasie się może okazać. No ale jak sobie zszedłem z trasy, to miałem taki drewniany znaczek, w którym kierunku na szlak. Więc albo tam jest tak kiepsko oznakowane i wiele osób się gubi i już woleli to napisać, albo ja jestem na szlaku, którego <laughs> zapomnieli przez jakiś czas znakować. Fakt jest faktem, idziemy w dobrym kierunku. O, jest i w końcu mnóstwo zieleni przy domach. Mi się podoba. Pędzimy dalej. Jakby się miał zgubić, takie ćwieki są tu jeszcze nabijane. Wiecie, jakie wielkie.
Także jedno z ładniejszych miasteczek, tych małych, które do tej pory widziałem. Ból barku, czy tam łopatki, cokolwiek mnie boli, jest znośny po zażyciu ketonalu, także możemy dalej maszerować. No dobrze, trochę pozwiedzamy. Środek będzie zdjęć, bo już tam byłem. To widocznie był kolejny kościół, ale zamienili na muzeum. Ale ten most musi być bardzo stary. Most, który przed chwilą wam pokazałem, a na którym obecnie stoję, wpisane jako światowe dziedzictwo UNESCO. Po tym moście od wielu setek lat przechodzą po prostu na drodze świętego Jakuba pielgrzymi. Także mega fajna rzecz. My sobie przejdziemy jeszcze na drugą stronę, zanim z powrotem wrócimy tym mostem. Potem postaram ci się pokazać miejsce, w którym śpię, apartament. Kurczę, gdybym nie zapłacił, to chyba bym uciekał. Tak to wygląda, przynajmniej z zewnątrz. No w środku jakoś tak tam idzie. Ale takie urokliwe to miasto jest. Niezbyt duże, ale fajne.
O Jezu, jaki ty jesteś ten.
Cześć.
Trochę połamany.
Słuchajcie, krakusy przyjechały. <laughs> Ledwo to widać. Cześć, Marek, cześć.
Miło cię poznać, cześć.
Co, nie ma co nagrywać, bo to nie widać, ale słuchajcie, ja wam jedno tylko pokażę rzeczywiście, słuchajcie.
Nic nie widać.
Na Leminy przyjechały krakusy. No. No jest noc, ale skoro miałem Mariusz tu już wyciągnął, to w tym budynku część. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda od środka. Uwaga, szykujemy się na tragedię. To jest wejście do miejsca, w którym turysta powinien spać. Tak, tak. Ja też chciałem uciekać. No i to już tak jakoś wygląda. Aczkolwiek tu po prostu nic nie działa i tutaj mało kto sprząta. Nie? O, no dobra. Ale skoro jesteśmy gotowi, to zaczynamy dzień.
No witamy w dniu, jak dobrze liczę, 72. Wychodzimy z miasta z odpoczynku, który okazał się nie najlepszy. Za takie pieniądze, w taki syf. Ech. Pierwszy raz w życiu będę reklamował nocleg. Mam nadzieję, że jak wyślę te wszystkie filmy i wszystko co mam, to Gospodarz się odpowiednio ustosunkuje do tego. No masakra. Ale powiem wam, że dalej mnie ten mięsień strasznie boli, więc może się okaże, że jakiś czas na tym filmie dzisiaj będę syczał albo przeklinał. I mam nadzieję, że moje przekleństwa po prostu Patryk potem wyrzuci z tego filmu i tyle, nie? Dobra, lecimy dalej.
Krótko po wyjściu z miasta trafiamy, słuchajcie, na taki malutki kościółek, a w kościółku tym, jak tutaj jest napisane, pewnie jakaś fajna atrakcja, że jest jakaś kaplica powietrzna. Więc idziemy. Drzwi jak do Narni, więc gdybym nie wrócił, to już słuchajcie. Uhuhu. Wąziutko. Dobrze, że ja jestem taki chudziutki, bo gdybym spotkał tą kapelę na samym początku kaplicy, Boże, nie byłbym w stanie iść. Czy wy cokolwiek w tej ciemności widzicie? Idziemy wyżej, idziemy wyżej. Idziemy wyżej. Jest. Ale super. Samotna kaplica na wieży. Dobrze, że był ten napis, bo sam bym nie wpadł na to, że coś tak fajnego tu może być. Słuchajcie, normalnym jest, zanim każdy normalny człowiek wypije ranną kawę, czy zje jakieś śniadanko. Długodystansowy wędrowiec, pielgrzym w tym przypadku. Marek już dawno zaliczył co najmniej jedną górę. Ta jest akurat bardzo przyjemna, bo nie ma tych, o, tego właśnie nie ma na całej trasie. Tych cholernych dużych kamyków, które wbijają się w stopy. Jest bardzo nieprzyjemnie. Ale górka z rana jak śmietana. Cieszę się, że funkcjonuje, że mimo bólu jestem w stanie iść. Ketonal działa, co tu dużo mówić, ale nie poddałem się, idę dalej. I to jest najważniejsze. Przynajmniej dla mnie. Ale się, słuchaj, cieszę. Trasa idzie tak pod nóżkę, więc elegancko, elegancko naprawdę. Człowiek sobie chodzi, idzie. Coraz mniej boli, coraz mniej. Tak częstotliwość tych uderzeń, takiej tej szpili jest coraz mniejsza. Tylko w momencie, kiedy rozbierzesz plecak, trzeba go potem ubrać, to jest tragedia, ale poza tym jest, kurde, do przeżycia, więc jest super po prostu. Chce się żyć. Kolejna drobna rzecz, o której nie pomyślałem, a która powoduje, że człowiek jest szczęśliwy. Życie wolne od bólu. Często będąc w świecie, gdzie mamy mnóstwo dostępu do środków przeciwbólowych i innych rzeczy, zapominamy o tym, ale życie wolne od bólu jest jednym również, uważam, z takich podstawowych fundamentów powodujących, że jesteś szczęśliwy, bo nagle nie masz czego kolegi, który cię po prostu wyprowadzał. No nie tylko z równowagi, ale generalnie powodował, że nie mogłeś coś zrobić, nie? Fajne to jest. Do spokojnego snu
W miejscu suchym i bezpiecznym. Do tego, żeby mieć jedzenie, dokładam w tym momencie brak bólu. No i dobrych ludzi wokoło. Jako fundamenty takiego prostego, a dobrego życia. Idę sobie, idę i widzę, tam się coś wyłania mi tam za zakrętu. Wygląda to jak jakiś zamek albo pałac bajki. Zobaczymy, co to będzie. Może po prostu mi już wyobraźnia płata figle. Nie, jeszcze nie wiem, co to jest, ale to nie wyobraźnia. Rzeczywiście nad miastem góruje jakieś zamczysko. Ciekawe, czy tym razem szlak poprowadzi mnie obok tego, czy mi to każe wyminąć. Z lewej strony cały czas skały. Przed chwilą szliśmy tymi skałkami, ale potem szlak sprowadził nas znowu tutaj na dół. I generalnie widzę, że wkraczamy do strefy znowu natura, coś. Więc jak znam życie, za chwilę pojawią się informacje, zakaz kampingów nielegalnych, zakaz tego, zakaz tamtego. Ciekawe, jak się czyta poprawnie tę nazwę. Isting, Isting? Nieważne, to jest coś pięknego. Jakiś most jeszcze bardzo ładny. Trzeba będzie tu chwilę stanąć i zrobić zdjęcia. Nie ma to tamto, jednak Francuzi mają ładne miasta. Tylko trzeba na nie trafić. Jak patrzę na ten most, to się założę, że on też jest jakiś ważny. A jest i kapliczka. Sprawdzimy, ale jak znam życie zamknięta. O, oczywiście, że tak. Widzieliśmy most z boku, teraz po nim przejdziemy. Nie wiem, dlaczego to jest napisane, że tutaj nie wchodzi się szlak jest tu. Jak można nie odwiedzić takiego miasta, powiedzcie mi. Ja tego nie rozumiem. Po prostu cię skręcić na 5 minut. Wejść do tego kościoła, zobaczyć tą architekturę, to wszystko. Słuchajcie, dobrze, że już przestałem czytać profile trasy, bo nic mi to nie da i tak muszę przejść, a jeszcze mógłbym się wystraszyć. 32 stopnie w cieniu. A ja się cały czas spinam. Oh my god. W sensie nie można po ludzku, nie? Trzeba tak. Takie fajne podejście mocne było, myślałem, że to już koniec. Ale gdzie? Napindalasz jeszcze do góry. Ile ta górka ma wysokości? A słuchajcie, jest tak gorąco, że czuję powietrze, którym oddycham. Jakby się jakaś woda znalazła, po prostu łeb zamoczyć, bo można zwariować. Normalnie Egipt. No nieźle, nieźle, muszę powiedzieć. Aż sobie zobaczę, a na jakiej wysokości jesteśmy. Coś mu się spindoliło, bo pisze 581, a to jest raczej niemożliwe w takim podejściu. No chyba, że startowaliśmy totalnego zera, wszystkie te górki są niższe. Generalnie podejście było... O Jezu, o Jezu, jeszcze z tym moim problemem. Ojej. Było ciężkie.
Idziemy dalej. Jakby to powiedzieć, lekko dzisiaj nie jest. Chyba dodatkowy kilogram dzisiaj schudnę przez te słońce i przez tą drogę. Jak będzie coś do siedzenia, to sobie chyba zrobię przerwę. I chwilę odklapnę. Byle w cieniu. Dobra, miał być punkt z wodą, z toaletą i z siedzeniami. No, jakieś siedzenia są, toaleta rzeczywiście jest, a ta woda to jest ta rzeka, nie? Wygląda to, jakby tu mieli zaraz kręcić film propagandowy normalnie dla III Rzeszy z Oświęcimia. Jak ci ludzie w Oświęcimiu mają cudownie, bo ani nie pójdziesz w górę, bo masz już zamknięte, tu masz druty kolczaste, po prostu żebyś, broń Boże, nie wszedł na drugą stronę na ten kawałek ziemi, nie? Tam się, nie wiem, nie położył albo coś. Po prostu masakra takie podejście do życia. No ale co, no siedzę sobie na kamyczku, nóżki sobie moczę, trochę niech odpoczną, bo dzisiaj jest taki skwar, że to po prostu jest duże nieporozumienie, jeżeli chodzi o ten skwar. A tu jeszcze trzeba zrobić kilka kilometrów. Kilkunastu dni chodzę po Francji i wielokrotnie widziałem takie urządzenie we wsiach, gorzej lub lepiej otrzymane. I ja się zastanawiam, do czego to służy, bo nigdzie to nie było opisane. No i w końcu tutaj jest opisane i chodzi o to, że to jest urządzenie do tego, aby podkuwać woły, które pracowały tutaj w polu, tak? Także się woła wprowadzało, unieruchamiało i potem kowal miał już łatwiejszą pracę. No według opisu zwierzęcia takie coś w ogóle nie boli. Trzeba w to wierzyć, ale konstrukcja wygląda, że tak powiem, przeraźliwie. Już myślałem, że chodzi o rzeźnię. Dobra, idziemy dalej.